Cześć, nazywam się Arsen, jestem tatuatorem VEAN Tattoo. To jest moja koleżanka.
Mam na imię Diana. I właśnie jesteśmy tatuatorami VEAN Tattoo i dzisiaj będziemy gadać z wami o maszynkach.
Ogólnie są dwa rodzaje maszynek, cewkowe i rotacyjne. Większość z tatuatorów w dzisiejszych czasach korzystają się z maszynek rotacyjnych, bo są bardziej uniwersalne, wygodniejsze i łatwiejsze w pracy po prostu.
O tutaj właśnie możecie zobaczyć, jak wygląda maszynka cewkowa i o tutaj jak wygląda właśnie rotacyjna. Jeżeli wcześniej tatuatorzy korzystali maszynki cewkowe, oni musieli mieć dwie maszynki. Jedną maszynkę do konturów i druga maszynka do cieni. Teraz taka wspólna maszynka, już nowsza maszynka, to jest maszynka rotacyjna, która robiła właśnie już i cienie, i kontury, i najgłówniejsze, w których igły można było wymienić w 2 sekundy. Tak wygląda moja maszynka, to jest maszynka firmy XNET. Zamawiałam ją na AliExpressie i to jest maszynka właśnie chińska, ale naprawdę większość maszynek, które możecie sobie kupić do 1000 złotych, one są z Chinów. Z czego składa się maszynka? Pierwsze to jest część, którą zawsze wrzucamy w sterylizację po każdej sesji. Dalej właśnie to jest maszynka, to jest zasilacz. Możemy tak sobie to wszystko wstawić. Szybko zbieramy, szybko rozbieramy. Z plusów tej maszynki mogę powiedzieć, że przez to, że ona jest bardzo ciężka, bardzo fajnie robi kontury. Naprawdę, jeżeli ja potrzebuję jakąś maszynkę do konturków, bo ja mam 3 maszynki, to ja obieram tą. Jeżeli na przykład chodzi nam już za układanie cieni, ona też bardzo fajnie układa cieni, ale jeżeli chodzi właśnie za whip shading, to po sesji wasza ręczka będzie bardzo, bardzo zmęczona. Wcześniej miałam troszeczkę inną maszynkę, ona była cieńsza i właśnie łatwiejsza do wykorzystania, ale kupiłam sobie tą i właśnie bardzo polecam. Ale jeżeli wy macie mniejsze ręce niż ja, to bardzo ciężko będzie utrzymać. Jeszcze powiem tak, że wcześniej miałam chińską maszynkę i nie powiem, że zobaczyłam aż taką bardzo dużą różnicę, ale na razie zmieniać ją nie chcę, bo bardzo mi pasuje.
To jest moja maszynka firma Hello.
Tak samo jest chińska, ale mi się podoba. Jest delikatna, na przykład podczas robienia prac realistycznych, podczas robienia delikatnych przejść od czarnego w szary. Mi się podoba. Nie traumuje skóry za bardzo, ale i kolor też zostawia tak, jak ja tego potrzebuję. Z tego, co mi się podoba w tej maszynce, jest to, że można ją sobie dokładnie rozebrać i zobaczyć tą część. To jest właśnie nasz silnik. Czasami po na przykład miesiącu pracy ja sobie ją rozbieram i czyszczę normalnie to ręczniczkami lub czymś, bo zbiera się i wazelinka, i tusz, i też spirytusem psikamy, więc tego staram się pilnować w tej maszynce. Wcześniej miałem maszynkę przewodową, właśnie jak tutaj, tylko że miałem bez pedalu, nie wiem, czy tego widać. Widać. Ale też tak samo miałem silniczek oddzielnie, maszynkę oddzielnie, kable do tej maszynki. Jak zmieniłem sobie maszynkę z przewodowej na bezprzewodową, zobaczyłem ogromną różnicę i mi się wydaje, że nawet moje prace stały lepsze, dlatego że jasne, że ta maszynka jest wygodniejsza, możesz sobie okręcić w rękach, nie przeszkadzają ci te kable, nie zwracasz uwagi sobie na ten blok. Wszystko można sobie tu ustalić, wybrać woltaż.
A zaraz my z Arsenem spróbujemy zamienić się maszynkami i podzielić się swoją opinią.
Spróbowałem popracować na tej maszynce. Mi się spodobało, dla mnie była wygodna, dlatego że właśnie jest gruba i ciężka. I ciężka jest właśnie ta część, która jest oprócz kartridżu, więc maszynka się nie wychyla w tył, jak ją trzymasz. To pierwsze. Drugie, co bym chciał powiedzieć, że nie każdemu, naprawdę nie każdemu będzie pasowała takiej grubości i takiej wagi maszynka, bo jest naprawdę gruba i ciężka.
Więc jak jesteś jakąś malutką dziewczynką, to lepiej sobie poszukać coś mniejszego i delikatniejszego.
O maszynce Arsena mogę powiedzieć to, że ona jest wygodna przez to, że ona jest taka jak inaczej płaska, więc nie ma tych grubych końcóweczek, więc mogę polecać dla różnych właśnie osób. Ona jest taka leciutka jak inaczej. Naprawdę jest bardzo wygodnie, że można tutaj sobie wszystko przeczyścić, bo właśnie nie wszyscy maszynki to mają. Jeszcze mogę powiedzieć, że spróbowałam zrobić whip shading i naprawdę spodobało się mi, jak ona się pokazuje w pracy. W ogóle naprawdę mogę powiedzieć tak, że jakakolwiek bezprzewodowa maszynka to już lepsze, co można sobie kupić właśnie, ale myślę, że do tysiaka, jeśli sobie chcecie obrać jakąś maszynkę, polecam.
Podsumowując, chciałbym powiedzieć o cenie, bo często też pytają na przykład początkujący tatuażyści, ile kosztuje maszynka, jaka cena jest ok, jaka jest nie ok. Więc tak, te maszynki, co my mamy, to jest taka klasa średnia cenowa, to jest 1000 mniej więcej złotych. Taką maszynką można sobie pracować ze 3 lata spokojnie, jak dobrze za nią pilnować. Tańsze maszynki nie mogę polecać, bo są często nie to, że gorsze, po prostu nie tak długo służą jak coś droższego. Ale też trzeba sprawdzać, czy ta maszynka konkretnie pasuje do ciebie, do twojej pracy. Oczywiście, że niby im droższa, tym lepsza, ale tu bardziej moim zdaniem zależy na tym, jak tatuujesz, a nie jakim sprzętem tatuujesz. Więc jak dobrze umiesz dziarać, to sobie podziarasz i maszynką za 300 zł. Może tylko z dwa razy sobie podziarasz, ale podziarasz dobrze.
Od siebie mogę jeszcze powiedzieć, że gadała z tatuatorami, którzy mają większy poziom. Oni kupują sobie kilka maszynek, przez to ja właśnie kupuję sobie maszynkę za tysiaka, a nie za 4000, bo nawet kiedy gadałam z tatuatorami z wyższym poziomem, którzy kupują sobie maszynki po 5-6 tysięcy, te maszynki też niestety psują się. Dlatego w moim zdaniu dla moich prac teraz idealnie pasuje właśnie taka maszynka. Jeżeli ja zechcę sobie zmieniać albo iść troszeczkę w inny styl, to ja oczywiście, że będę sobie zmieniała maszynki, ale na razie o tym nie myślę. W jakimkolwiek razie maszynka bezprzewodowa, ona jest w kilka tysięcy razy wygodniejsza niż maszynki z przewodami, bo właśnie wcześniej było tak, że ty musisz mieć pedał, pedal musisz podłączyć właśnie do zasilacza, do zasilacza tak samo musisz podłączyć maszynkę, więc Jeżeli coś z tego u Ci popsuło się, no to oczywiście zostanie się bez pracy. Na przykład w naszych maszynkach my mamy dwa zasiłacze, więc możemy się oczywiście to coś zmienić i pracować sobie normalnie. Jeżeli chodzi jeszcze za czas pracy bezprzewodowych maszynek, na przykład moja maszynka pracuje 8 godzin, więc ja mogę jeden raz na dzień sobie ją załadować, no i dziarać całą sesję. Jeżeli chodzi za maszynkę Arsena, gdzieś plus minus tak samo. Wcześniej miałam inną troszeczkę maszynkę, ona była nie taka ciężka i ona bardziej pasuje właśnie dla whip shadingu i ja miałam tam zasilacz, który pracował 18 godzin, więc polecam też. Na co musicie zwracać uwagę, kiedy kupujecie sobie maszynkę bezprzewodową? No to pierwsze na to, ile waży ta maszynka. Po drugie, ile pracuje wasz zasilacz, bo jeżeli chodzi o takie tańsze maszynki i Arsen jeszcze mówił za właśnie cenę, to mogę powiedzieć też tak, że czym tańsza jest maszynka, tym mniej ona pracuje bez ładowania, więc nasze maszynki pracują 6-8 godzin, to jest czas takiej całodziennej sesji. Jeżeli chodzi o na przykład tańszą maszynkę, która pracuje 3-4 godziny, no to oczywiście musicie dostosować się do maszynki, a tak nie musi być, to maszynka musi dostosować się dla Was.
Zostawiajcie wasze polubienia i lajki i zapraszamy na tatuaże do Warszawy.